Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. No i dzisiaj jeden z takich materiałów, nowych materiałów, nowej serii na kanale, który powstaje, jakby kontynuuje tę mm, serię tych materiałów, które tworzy dzięki Wam w ramach tego materiału chyba z dobrego półtora, ale nie dwóch miesięcy nawet, czyli subskrybencie Obudź się. Polecam Wam, jak chcecie nadal, podrzucajcie pomysły, śmiało będę je przeglądał i realizował w miarę swoich możliwości. No i właśnie dzisiaj jeden z takich pomysłów podrzuconych przez widzów, czyli mianowicie klasyki piwa, które trzeba znać, bo tak to należy ująć. No i właśnie, żeby właśnie zacząć tą serię jakimś takim, nazwijmy to mega, mega klasykiem znanym po prostu, e, można powiedzieć, że e, no, światowym faktycznie liderem, jeżeli chodzi o pewne spożycie, e, gdzieś tam w topie, znanym również, nie wiem, z filmów, jakichś seriali, e, takim pewnym piwem symbolem, jeżeli chodzi o różne, nie wiem, jakieś, e, wydaje się, wyjścia, e, jakieś chyba z tego, co się orientuję, również gdzieś tam pite w różnych klubach, miejscach, e, dancingach, dyskotekach i tak dalej. No nie cóż by innego jak tylko Corona, bo o tym właśnie mowa, o niej Koronie. No i właśnie, w takim razie zacznijmy może wstępem, wstępem od niego, parę słów zaczynając, jak to w ogóle z tą Koroną było. Corona zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku na swoim rodzimym meksykańskim rynku. Przez długi czas, ileś dziesiąt lat, tak naprawdę była bardzo takim lokalnym, tylko i wyłącznie e, krajowym, można powiedzieć, piwem, niedostępnym szeroko w świecie. E, Jednak sprawa zmieniła się oczywiście dzięki e, zakupowi przez światowy koncern lidera, także e, jednego z naj-, jeden z chyba z największych koncernów światowych piwnych, jak nie pierwszy, bo teraz nie pamiętam, który tam się prześcignął, a mianowicie przez Anheuser-Busch został zakupiony. No i słuchajcie, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku piwo e, trafia do Stanów Zjednoczonych. Myślałem, że coś mi tu chodzi. E, piwo trafia do Stanów Zjednoczonych, no i szybko okazuje się, że staje się po prostu liderem, najszybciej kupowanym, najchętniej importowanym piwem e, do Stanów Zjednoczonych. Co ciekawe, również w tym okresie, jakby widząc e, falę jakiej popularności, na jakiej rośnie, koncern Heineken roztoczył bardzo ciekawą plotkę, mianowicie, że piwo o tak jasnej, złocistej, można powiedzieć słomkowej, przezroczystej praktycznie barwie jest po prostu, no, można powiedzieć, chrzczone sikami, e, bo taka była plotka roztoczona. W tamtych latach podobno krążyła dosyć e, mocno i przez wiele osób została no, po prostu podchwycona i uznana za prawdziwą. E, Także można powiedzieć, że faktycznie no teraz mm, już by człowiek w to nie uwierzył, chociaż kolorem faktycznie przypomina e, nieco siki, <laughs> e, ale może o tym jeszcze za chwilę, o nieco innych szczegółach. E, Przejdźmy do następnego etapu. Jeden z twórców potęgi, prezes tej firmy, urodził się w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku w małej wiosce w Hiszpanii. No i generalnie zaczynał właśnie od pracy w tym browarze, jakby w jakimś jednym z magazynów browarów, browaru, gdzie powoli, powoli piął się po szczeblach kariery. Mowa tutaj o Antonio Fernandezie, tutaj moje notatki właśnie się tak posiłkują. Wychował się w wiosce, już wam mówię, Cerezales del Condado. No i generalnie bardzo ciekawa historia się z tym wiąże.
Ponieważ w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku wyemigrował do Meksyku, e, gdzie właśnie rozpoczął pracę w jednym z tych magazynów należących do browaru i po kolei, różny, biorąc pod uwagę ilość lat, piął się do góry, aż został prezesem właśnie e, Corony. No i co ciekawe, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku właśnie stał się dyrektorem generalnym. Był nim aż do dwa tysiące piątego roku. Co ciekawe, przez te tyle lat zgromadził po prostu gigantyczny, można powiedzieć, majątek. No i dożył bardzo sędziwego wieku, ponieważ aż dziewięćdziesięciu dziewięciu lat. Zmarło mu się w roku dwa tysiące szesnastym, w sierpniu dokładnie dwa tysiące szesnastego roku. No i biorąc pod uwagę, że jakby nie zapomniał swoich korzeni, pamiętał skąd się wywodzi, z tej małej wioseczki Cerezales del Condado, podarował tym no, kilkudziesięciu, tym kilkudziesięciu mieszkańcom tej wioski, słuchajcie, swój majątek. Czyli każdy z tych mieszkańców w obecnej chwili no, jest milionerem. Nie wiadomo, czy wszystko już wydali, czy nie, ale po prostu zostało im przekazany ten cały majątek. Także faktycznie można powiedzieć, że no, piękny gest, piękna sprawa. No i właśnie nawiązując do tego wszystkiego, przejdźmy jeszcze raz do tego etapu następnego, a mianowicie chwytów marketingowych. Jak już wspomniałem wcześniej, Corona właśnie znana jest z tego, że no, grała tak naprawdę w wielu filmach czy serialach. Najpopularniejszym filmem, w sumie serią tak naprawdę filmów, w której wystąpiła, są filmy Szybcy i Wściekli. W jednym chyba z nawet jednej naj-, najnowszych części, z tego co doczytałem, dostali nawet jakby ten product placement za darmo, czyli po prostu zostali jakby już wykupieni, znaczy wykupieni, po prostu biorąc pod uwagę ilość lat, którą mieli, dostali po prostu tą możliwość wejścia tam za darmo i faktycznie podobno dzięki temu zaoszczędzili kilkanaście milionów dolarów, jeżeli chodzi o e, samo wystąpienie reklamy w firmie. E, Ale w sumie też jedna, jedna z takich następnych ciekawych informacji, takich nazwijmy to marketingowych, jest to, że wiele reklam tak naprawdę, które się pokazuje w sieci, czy gdzieś tam w internecie właśnie w telewizji się pokazuje, że Corona serwowana jest z limonką, z kawałkiem limonki. Sprawa wydaje się teoretycznie banalnie prosta, ale były różne teorie. Jedna z takich teorii właśnie była między innymi, że chodziło o to, żeby dodać limonkę, sok z limonki do takiego piwa, które przechowywane jest w jasnej butelce, wystawione na działanie słońca i mogą po prostu pojawiać się dosyć słabe aromaty z tego względu po prostu działania promieni słonecznych. I chodziło o to, żeby limonka po prostu zabijała to i dawała inny posmak, także bardziej tropikalny, rześki. Innym takim, inną taką ciekawą teorią było to na przykład, że podobno w Nowym Jorku barmani, żeby uchronić kobiety przy tym, żeby coś niecni, niecni mężczyźni z, z jakimiś niecnymi zamiarami rzucali jakieś pigułki do e, piwa do, przez, poprzez wąską szyjkę, zabezpieczali właśnie te piwa kobiet, wsadzając tam delikatnie uciętą limonkę naciętą na szyjkę. E, Jednak chyba biorąc pod uwagę wszystkie teorie, najprostszym rozwiązaniem jest to, że to jest po prostu chwyt marketingowy, ponieważ e, gdzieś właśnie ktoś obliczył, że Dzięki temu, że zastosowano go, sprzedaż Korony jeszcze mocniej wzrosła. Jakby kojarzy się po prostu piwo czy jakiś produkt z daną, nie wiem, sytuacją, z daną jakimś, z danym jakimś takim, nazwijmy to, rytuałem wieczoru. Na przykład tak samo właśnie chodziło o to, żeby stworzyć taki rytuał, że jak kupujesz Koronę, to musi być limonka. No i skoro skończyliśmy już na ten temat, rozprawiać na temat chwytów marketingowych, przejdźmy w takim razie teraz do krótkiej, bo krótkiej, ale jednak recenzji. Zobaczmy, mówiąc szczerze, z Koroną do czynienia za często w swoim życiu nie miałem, z tego względu, że kiedyś spróbowałem, zraziłem się, nie smakowało mi, no już odpuściłem temat. No ale przy okazji materiału spróbujemy. cztery i pół procent alkoholu. Piwo mieści się także, w, co ciekawe właśnie na świecie, jest, jest sprzedawane w butelkach od zero przecinek dwa mniej więcej litra do, słuchajcie, butelek zero przecinek dziewięć litra. E, także rozpiętość, rozpiętość naprawdę spora. No i już tu skunksik zalatuje właśnie z tego. Jasna butelka, limonka, limonka musi być, niech będzie. Już teoretycznie w tych wszystkich reklamach, o których wspominałem, oni mówią, że powinno to wyglądać w ten sposób, że nadziewa się, nadziewa się z tej strony zrobiłem, nadziewa się limonkę, o, jakoś tak. Tak, aczkolwiek na tych reklamach to zawsze stoi, e, trzyma się. Tutaj może, o, może tak, może tak, okej, niech tak będzie, bo chodziło o coś takiego. No ale z drugiej strony napić się teraz nie da, więc można sobie po prostu zrobić ciach, wrzucić kawałek limonki od razu prosto e, do szkła. No i powiem Wam, że jeżeli chodzi o szkło, to naprawdę jest, jest wyczuwalne, mm, wyczuwalny skunksik całkiem mm, intensywnie, ale z tą limonką faktycznie można powiedzieć, że pachnie zdecydowanie lepiej i tak jak chyba producenci, a także marketingowcy by chcieli, czyli zdecydowanie bardziej tropikalniej, rzeźko, no i nieco po prostu jak tak naprawdę nie piwo czy napój alkoholowy, ale po prostu jako taki napój orzeźwiający. No to weźmy sobie łyczka. No i smaku, tak jak się można było spodziewać, no to totalny bezsmakowiec po prostu, także smaku za wiele tu nie ma. Goryczka wątła, nie za dużo słodowość, skunksowość taka mm, przebijająca, można powiedzieć, że taka chmielowość właśnie wymieszana z klasycznym skunksem poniekąd. Mm, no ale ta limonka faktycznie tutaj daje coś od siebie, wkłada po prostu dużo serca tutaj w to piwo. No i dzięki temu faktycznie zyskuje. No i to jest tak genialny chwyt marketingowy po prostu, żeby zrobić takie piwo, bo ono jest tak naprawdę zero przecinek trzy właśnie specjalne, zero przecinek trzydzieści, zero przecinek trzy pięć pięć. trzysta pięćdziesiąt pięć mililitrów, zrobiona po to, żeby właśnie było takie lekkie, małe piwko, gdzieś niezobowiązujące. No i tak właśnie mniej więcej tutaj teraz to powiedzmy w szkle wygląda, bo smakowo no, oraz jeżeli chodzi o wygląd, no to no, szału nie ma kompletnie. No nie, nie jest to piwo zbyt warte picia. No, jak można powiedzieć, że jak kiedyś się zraziłem, to nie, nie dziwię się sobie, że się zraziłem. No i chyba to zrażenie utrzyma się. No ale to byłoby na tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli takie klasyki, faktycznie spotkanie ze światowymi klasykami, które trzeba znać, materiał Wam się podobał, no to chętnie dajcie znać. Będę coś kombinował następnego. Nawet dawajcie propozycje, jeżeli byście chcieli na przykład, jakie piwo tutaj powinno się pojawić. Także do zobaczenia. Hej!